Men. Co?
Men.
Jesteś za głośna, ty gruba kartoflanko. Kartofel się jakoś dziwnie zachowuje. No.
Men. Za głośno. Men. Tu, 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 tu.
Witajcie na naszym cotygodniowym spotkaniu bohaterów.
Men.
Kartofel, ogarnij dupę.
Co?
Nie krzycz, bo ci zaraz dam, okidoki.
No! No!
Daj, ty idiotyczna gruba kartoflanko.
Nie, ja to zrobię. Ty mechaniczna świnio!
Uszy nam zaraz eksplodują. Sorry za spóźnienie, ale musiałem coś zała... Super ziemniak. To wy się znacie? I dlaczego tak krzyczy? On jest Krzykowa. Tam wszyscy krzycz.
Me.
Wykurzę się z tego miasta i to natychmiast, ty mały, mały.
Men.
Ej, kartofel, co on powiedział? Pojedynek, kto przegra, ucieka stąd.
No!
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.